Siema, witajcie ponownie na kanale Sabatovsky TechGame. Ja jestem Dawid, a Was zapraszam na unboxing i recenzję tego małego gryzonia od Kruxa. Na samym początku tego filmu chciałbym serdecznie podziękować firmie Krux za pełny profesjonalizm i za to, że udostępniła sprzęt do testów. Zacznijmy więc od rozpakowania paczki. Widać, że firma Krux nie oszczędza na zabezpieczaniu swoich produktów. Dużo, dużo folii bąbelkowej i to mi się bardzo podoba. Krux, oby tak dalej. Kolorystyka pudełka jest bardzo przemyślana. Połączenie koloru pomarańczowego i czarnego bardzo pozytywnie oddziałuje na nasz mózg i można od razu stwierdzić, że nie jest to najtańszy sprzęt na rynku. Po lewej stronie na froncie w dolnym rogu mamy logo wraz z oznaczeniem, że myszka ta posiada oświetlenie RGB. Druga strona pudełka zawiera krótką informację, jakie funkcje oferuje ta myszka. Obsługuje do 12 000 dpi, posiada sensor SPC 6662, 11 przycisków, przycisk ognia, gamingową stylistykę, kabel w oplocie oraz oświetlenie RGB. Przejdźmy teraz do tego, co interesuje nas najbardziej. Uchylmy drzwi naszego pudełka. Skrzydełko pudełka od wewnętrznej strony zawiera rozpiskę poszczególnych klawiszy wraz z ich krótkim opisem. Już po samym wyjęciu pudełka widać, że jest zrobiona bardzo dokładnie. Myszka ta wykonana jest z plastiku, który jest bardzo miły w dotyku. Nie jest on typowym świecącym się plastikiem. Posiada tak jakby delikatnie gumową powłokę i jest to bardzo przyjemne. Bardzo bałem się o przyciski, że ich skok będzie wydłużony i same w sobie będą źle spasowane, ale niepotrzebnie. Wszystko jest zrobione bardzo dobrze. Zastosowano tutaj przełączniki marki Huano. Ergonomia zachowana jest na wysokim poziomie. Podczas korzystania z tej myszki nie czułem jakiegoś dyskomfortu. Dłoń leży na myszce bardzo stabilnie i nie ślizga się. Jest wyprofilowana pod użytkowników praworęcznych, natomiast leworęczni muszą się obejść smakiem. Przewód nie jest pokryty zwykłą gumą, lecz fajnym materiałowym oplotem i nadaje to charakteru. Zakończony jest wejściem USB typu A.
Przejdźmy teraz do samych przycisków. Mamy dostępnych aż 11 przycisków programowalnych. Ale jak możemy dokonać modyfikacji takich przycisków? W bardzo prosty sposób. Program jest dostępny na oficjalnej stronie producenta. Linka oczywiście podam Wam w opisie. Gdy już pobierzemy i zainstalujemy oprogramowanie do myszki, możemy przystąpić do zabawy. Zakładka Office Mode. Tutaj możemy zmieniać ustawienia trybów, które dotyczą obsługi komputera. Liczne funkcje umożliwiają szybki dostęp nawet do najbardziej skomplikowanych rzeczy. Zakładka Game Mode. Jest to prawie identyczna zakładka jak pierwsza, lecz dotyczy ona ustawień gamingowych. Jest dedykowana dla graczy. Dzięki tej zakładce możesz mieć większą kontrolę nad innymi graczami. Zakładka Advanced. Znajdziemy tutaj opcję zmiany Fire Key, czyli przycisku strzału. Jest dostępna opcja zmiany prędkości kursora, double clicka oraz scrolla. Po prawej stronie możemy modyfikować DPI oraz przypisać je do odpowiedniego koloru. Na samym dole mamy jeszcze opcję wyboru raportowania myszy, zakładka LED. Możemy zmienić szybkość naszych animacji przez przesunięcie suwakiem. Poniżej możemy zmienić tryby wyświetlania kolorów i animacji. Jeśli zaś nie chcemy korzystać z RGB, to po prostu możemy tą opcję wyłączyć, klikając Off. Ostatnia pozycja na dole pozwala włączyć opcję oświetlenia na 100% lub ograniczyć intensywność do 50%. Zakładka Makro to zakładka dla bardziej wymagających użytkowników. Zwykły użytkownik raczej z tej opcji nie będzie korzystał, ale fajnie, że jest dostępna w oprogramowaniu. Dzięki opcji programowania przycisków jesteśmy w stanie ułatwić sobie życie. Po co męczyć się w zapamiętywanie skomplikowanych skrótów klawiszowych, skoro można je zaprogramować w myszce? Zobaczmy teraz kilka ujęć z podświetlenia RGB i jak prezentuje się myszka.
Muszę Wam powiedzieć, że podświetlenie RGB w nocy wygląda naprawdę fenomenalnie. Na filmie może nie być to dobrze widoczne, ale w rzeczywistości naprawdę robi robotę. W chwili obecnej używam myszki od A4Techa, ale niestety ją muszę zastąpić myszką od Kruxa. Zbliżając się ku końcowi tego filmu, zabiorę Was jeszcze na stronę producenta. Strona jest bardzo prosta i intuicyjna w obsłudze. Znajdziecie tutaj ciekawe produkty, informacje na temat każdego z nich oraz oprogramowania. Jeśli macie pytania, to śmiało możecie napisać do mnie lub skontaktować się z Kruxem, bo obsługa stoi na bardzo wysokim poziomie. Powiedziałbym, że są to ludzie dla ludzi. Myszkę, którą trzymam w rękach, dostaniemy już za około 60-70 zł. Uważam, że jest to nieduża cena w porównaniu z tym, co oferuje nam producent. Dostajemy naprawdę dobry sprzęt za nieduże pieniądze. Czy polecam ten sprzęt? Tak, polecam i uważam, że są to dobrze ulokowane pieniądze. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że film przypadł Ci do gustu. Jeśli tak, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał, by być na bieżąco. Trzymaj się, do następnego razu.